Jak mówić jasno i przejrzyście, czyli o niepotrzebnych słowach i rozpylaniu retorycznej mgły. W filmie Milosza Formana Amadeusz cesarz Józef drugi Habsburg, chcąc skomplementować, a zarazem skrytykować operę Mozarta, mówi, że jest w niej za dużo nut. Na co kompozytor odpowiada rezolutnie, a które konkretnie ma wasza wysokość na myśli? Opery Mozarta były oczywiście doskonałe, ale ta anegdota pokazuje pewien ważny problem. Otóż w przemówieniach też czasami jest za dużo słów, przez co stają się one trudne i nieprzyjemne w odbiorze. Pytanie, które słowa są niepotrzebne, z których można z powodzeniem zrezygnować, jakich słów lepiej unikać? Jedną z takich grup z pewnością są partykuły, czyli nieodmienne wyrazy nadające naszym słowom określone zabarwienie. W zasadzie, w praktyce, właściwie, poniekąd, w pewnym sensie te wyrażenia pojawiają się w wystąpieniach publicznych coraz częściej. To tak zwane partykuły namysłu. Wskazują one na niepewność mówiącego, czy w istocie jest tak, jak twierdzi, a przez to niejako, to kolejna z partykuł namysłu, rozmywają treść wypowiedzi. Dlaczego je stosujemy? Najczęściej z obawy przed odpowiedzialnością, zwłaszcza gdy wygłaszamy jakiś bardzo zdecydowany pogląd. Chcemy coś powiedzieć, ale obawiamy się, że ktoś może to zakwestionować. Na wszelki wypadek więc zastrzegamy, że to tylko w zasadzie, w sumie, na dobrą sprawę, ale przecież nie w sensie dosłownym, nie zupełnie i nie do końca. W ten sposób, chcąc zabezpieczyć się przed polemiką, osłabiamy mimowolnie nasz przekaz. Co więcej, możemy nawet wzbudzić podejrzenia. Skoro bowiem używamy partykuł namysłu, to być może sami nie jesteśmy przekonani do tego, o czym mówimy, a może wręcz dopuszczamy się manipulacji. Nadużywanych partykuł jest zresztą więcej. Weźmy choćby takie słowa jak dokładnie, dosłownie czy faktycznie. Pamiętajmy, że czasami są one potrzebne, ale w większości przypadków można, a nawet trzeba z nich zrezygnować. Jeżeli chcemy przekonać naszych słuchaczy, starajmy się mówić wprost, bez ogródek, a nasza odwaga i zdecydowanie z pewnością zostaną docenione i okażą się skuteczne.